Cześć, siemano, witajcie z tej strony StAgro. Dzisiaj ładowanie balotów siana i owijanie. No dobra, bierzemy się do roboty. Kolejny odcinek z serii Od starości do nowości. Dzisiaj się tak złożyło, że kolejny odcinek z sianokosów. No to pojeździmy sobie. Nabiło mi się nie za fajnie, ale tak po jednej sobie będziemy ładować te baloty. Dobra. Trzeba równo nadjechać. Dobra. Niech tak jest. Już sobie zapniemy. Dobra. Zaczynam już taki pogaduszek, jakbym mógł tak powiedzieć. To jest ostatni odcinek, kiedy musi wbić 100 łapek w górę, żeby była mapa osada. Musicie wbić tam na odcinku z presowania. Musicie tyle łapek wbić. Jeżeli nie, to niestety nie będzie tej serii, ale może... O Jezus. Ja pierdzielę. To, ale może będzie jakaś inna jeszcze. Zobaczymy. Załadujemy sobie te balotki. O Jezus. Dobra. Nienawidzę, mówię wam, tych balotów ładować, bo to jest najgorsze, co może być. Dobra. Czekajcie, ja sobie tutaj na spokojnie załaduję to. Jezus Maria. Mnie to naprawdę wkurza. Najchętniej wiecie, co bym zrobił? Załadował byle jak, ale wiecie, no. Chcę, żeby było jak najładniej. No ale co zrobić?
Wiecie co? Podjadę od tamtej strony. Ja nie mogę. Jeszcze mi tego brakowało. Także przepraszam was za takie coś. To jak widzicie, to jest tutaj z tym problem mały. Ale dobra. Będzie dobrze. Teraz chyba jest dobrze. Dobra. I od razu zapnę sobie pasami. Proszę bardzo. Cyk. Okej, bierzemy tego ostatniego balota. No i zobaczymy, czy ta seria będzie. Jak do tego końca odcinka nie wbijecie 100 łapek, niestety ta seria się nie odbędzie. No szkoda, bo była Polska i w ogóle, ale no niestety tak tutaj wymyśliłem. Dobra. Najpierw sobie tą ładowarką pojedziemy, żeby było z głowy. Bo tutaj jechania jest co niemiara. Bardzo daleko tutaj właśnie z tej łąki do gospodarki prawie całą mapę trzeba przejechać. Ale to zapraszam do mnie na vlogi. Wczoraj wpadł nowy vlog. Nie no taki mógłby być lepszy, no ale dobra. Wyszedł nowy vlog z rozrzucenia obornika. Możecie sobie zobaczyć. Także zapraszam bardzo. Dobra.
No tak tutaj tutaj to miasto, tak, no tak ta wieś jest ogólnie na środku mapy. Tutaj to jest środek mapy. Ta mapa nie jest jakoś wielka, ale dla mnie to może być. Także polecam bardzo fajnie tą mapę. O, fajna, klimatyczna jest. Dobra. Jeszcze troszkę musimy sobie polecieć, ale dobra. Raz nie zawsze. Przydałoby się trochę więcej być tego jedzenia, bo to ogólnie dla krów wszystko leci. No ale niestety najwyżej sobie coś dokupimy ze sklepu, ale okej. Nie wiem, czy widzieliście, no zapomniałem wam znowu powiedzieć. Jak są zawsze nowe nabytki, to wszystko zapominam powiedzieć. Zakupiłem sobie tą przyczepę, za chwilę wam pokażę wszystko. Po prostu dojadę na gospę i zaraz zobaczycie. No na tą, co ładowałem oczywiście. Co jeszcze? Kupimy sobie owijarkę. Zakupimy sobie. Także okej. Dobra. Za chwilę powinniśmy podjechać. Za chwilę będziemy tutaj na gospie. Ale to nic. O, już ominąłem. O, ja pierdzielę. No, można powiedzieć, że jestem pijany. Kolejny, kolejny odcinek, jak jestem pijany. Masakra. Normalnie tutaj ta postać z tej gry to jest pijana. Zresztą ja jestem pijany. No. Jak widzicie, jak jeszcze. Zresztą ciężko się trochę steruje tą ładowarką, ale dobra. Włączam sobie ładowarkę i bierzemy za... To jest ta nowa przyczepa. No, może być.
Wziąłem sobie taką dla balotów, bo chciałem sobie te baloty załadować, tylko nie miałem na co. Chciałem ściągnąć jakąś przyczepę do balotów, tylko kurde, ja już wchodzę na mapę, patrzę i nic nie ma, masakra. Się wkurzyłem, ale dobra. Ta przyczepa spoko jest. Możemy ją skonfigurować w różne, jakby tak można powiedzieć, postacie. Takie różne konfiguracje, o. Tutaj Zetorem powinniśmy być szybciej niż tą ładowarką. To oczywiste jest, ale tutaj o wiele się ten Zetor... O Jezus. No, to było pijaństwo. Masakra. Dobra. Lecimy. Będziemy sobie owijać oczywiście za chwilę. No, trochę się przejedziemy po wsi, bo dwie trasy takie zrobimy sobie. Także okej. Spoko. Tu też są fajne kawałki z tych pól. Bardzo fajne. Tutaj są na moim gospodarstwo idealne tutaj te pola i to wszystko, także fajnie. Mógłbym sobie tu jechać, ale już dobra. Bo tu też bym przejechał, tylko dookoła. Za chwilę sobie zakupimy nowy nabytek, jak mówiłem. Dobra. Lecimy.
Można tym zetorem lecieć fajnie. Dobra. Myślę, że sobie tutaj gdzieś na polu wjadę. Na pole wjadę sobie. Z pola sobie będziemy ściągać. Dobra. I depozytorka. Jedziemy po nowy nabytek. Dobra. Okej. To lecimy. W kolejnych odcinkach będzie kultywatorowanie albo oranie. Może jak zdążymy, to może siew będzie. Ale jeszcze nie. Dobra, to co? Zakupujemy sobie owijarki do bel. Żartujcie. Żartujecie, że nie ma. Ja pierdzielę, nie. Naprawdę? Nie ma? To kupię już tą. Tak bardzo... Kurde, ja wypożyczyłem. No to dobrze, że wypożyczyłem, bo i tak ją zmienię. Nie wiem, co ja zrobiłem, ale widocznie nie pozaznaczałem ich. Ale to tak bardzo was przepraszam za to. Niestety ten odcinek za bardzo się nie udał, ale bardzo, bardzo was przepraszam za to. Najwyżej w kolejnych innych odcineczkach zmieni się to, bo ja myślałem, że było, nie? Ale okej. Już się uratuję tą owijarką. Dobra. Niech jest odpalone. Zapalamy sobie ładowareczkę i będziemy ściągać. Nie, jeszcze jedno. A zresztą wszystkie ściągniemy. Jezus Maria. Latam dzisiaj. Jezus Maria. To wszystko do góry. I okej, weszło.
I co się dzieje? Tabela nie jest obsługiwana. Rzut automatyczny. Ej, co jest? Czemu nie idzie? Czemu tabela? Poczekajcie. Już tu sprawdzam, ale masakra, co to się dzieje? No dziwne, powinno być ok. Powinno być ok. Czekajcie, o tak może. Tabela nieobsługiwana. Czemu? Czekajcie. Zaraz tutaj sobie rzut automatyczny. Złóż owijarkę. Złożę tą owijarkę. Nie wiem, o co chodzi. Ale naprawdę nie wiem, o co chodzi. No nie. Masakra. Co to się dzieje? Niestety ten odcinek, jak widać, jest nieudany. Zakupimy sobie to. Masakra. Co to się dzieje tutaj? Co tutaj miałem kupić? Aha. Sprzedać tą owijarkę. Nie. Ja ją wypożyczyłem, bo oczywiście one nie będą na stałe, bo no wiecie. Oczywiście je poza odcinkiem je jakby tak zwrócę. Dobra. Wejdziemy sobie szybko na luzie. Ale to jest totalna masakra. Nie wiem, od czego to zależy. Sobie teraz nie będę rozkładał, ale po prostu chcę, żeby było owinięte. Ale na pewno w kolejnych odcinkach się to zmieni. W kolejnym to się zmieni, bo to muszę zobaczyć, co tam porobiłem.
No ale okej. O. Się wkurzę, jak będzie tak pisało, że tabela nie jest jak w tym miejscu obsługiwana. Ja nie mogę. Czy ta presa jest jakaś dziwna? Czy co? To nie wiem. Naprawdę nie wiem. Może tak? Nie. Tak nie będzie zawijać tego. A ja widzę, że ona jest chyba trochę za mała tabela. O Jezus. To jest naprawdę wkurzające, także... Aha. No niestety ten odcinek jest bardzo, bardzo nieudany. Wiecie co? Pokombinuję to wszystko poza odcinkiem, bo tu jest kombinowania co niemiara. No ale... Dobra, chyba to z tego odcinka to będzie na tyle. No to cześć! Nie zapomnijcie zostawić łapki, 100 łapek w górę na odcinku stresowania, żeby była osada. Pod tym odcinkiem też zostawcie łapkę w górę, jeśli wam się podobał, subskrypcję i dzwoneczek, żeby być na bieżąco. No to cześć!